Witamy w województwie świętokrzyskim.
Jestem Inna. Przyjechałam z Chmielnickiego 4 lata temu i tak naprawdę moje pierwsze kroki w Polsce postawiłam w Kielcach. Mimo że stolica województwa świętokrzyskiego jest urokliwa, napotkałam sporo barier administracyjnych, które samej trudno było mi przezwyciężyć. Potrzebowałam pomocy nie tylko w załatwieniu formalności związanych z pobytem, ale również dotyczących życia codziennego, jak chociażby pomocy w nauce języka polskiego czy znalezieniu pracy. Wiele z tych problemów pomogli rozwiązać mi pracownicy Punktu Informacyjnego dla Cudzoziemców w Kielcach. Dziękuję.
Pomagamy znaleźć pracę. Pomagamy znaleźć miejsce na wymarzonych studiach. Pomagamy znaleźć i wynająć mieszkanie.